Hej, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym filmiku na moim kanale. Muszę Wam powiedzieć, że poczułam już trochę powiew wiosny i miałam ochotę na zmiany. Chciałam wprowadzić coś nowego, coś innego i tak mam co roku w tej porze, że po prostu potrzebuję jakichś małych zmian. Tym razem po raz pierwszy na kanale Lakierowniczka będziecie miały okazję zobaczyć filmik makijażowy. I nie, nie, nie bójcie się, nie zmieniam profesji i nadal zostajemy w tematyce paznokciowej. Nie jestem też żadnym ekspertem, jeżeli chodzi o makijaże, po prostu zawsze lubiłam to robić, sprawiało mi to ogromną przyjemność. Co prawda na początku były to makijaże typowo codzienne, ale gdy zaczęłam nagrywać filmiki, potrzebowałam troszkę mocniejszych makijaży, bo te codzienne są praktycznie niewidoczne w kamerze. Więc zaczęłam kombinować z kolorami, z mocniejszymi makijażami, z dodatkowymi kosmetykami i w ten sposób powstał m.in. dzisiejszy makijaż, który jest połączeniem żółtego, pomarańczowego oraz turkusu. Miałam go już mnóstwo razy i bardzo często pojawiały się pytania, jak jest wykonany albo jakie kosmetyki zostały użyte, więc postanowiłam, że jeżeli mam ochotę na coś nowego, to będzie dobra okazja, żeby tak jednorazowo spróbować swoich sił w makijażowych filmikach. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będę Wam bardzo wdzięczna, jeżeli w komentarzach dacie znać, co sądzicie o takich właśnie jednorazowych innych filmikach. Ogólnie o filmiku z makijażem, no i efekcie końcowym, który dzisiaj powstanie. Jeżeli chodzi o wszystkie produkty, których użyłam, łącznie z dokładnie użytymi kolorami, znajdziecie je na dole w opisie. Myślę, że to będzie najprostsza droga. Praktycznie wszystkie z nich jesteście w stanie dostać stacjonarnie, głównie w Rossmannie. Kilka jest chyba zamówionych z Cocolity, ale to tylko pojedyncze produkty, więc większość będziecie mogły znaleźć pod ręką. Poza tym to jest dosyć prosty nadal makijaż i większość z tych kosmetyków na pewno każda z Was ma w domu. Nie pozostaje mi już nic innego, jak zaprosić Was na oglądanie. Mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba. Zaczynajmy!